Cześć, witajcie na ranczu. U nas zmiany. Doszła nowa klata. Jest to dosyć duża klata, która pozwoli nam spokojnie tutaj się rozwijać. Popatrzcie, tu są maluszki. To są te maluchy, co przy minus 18 przetrwały tą zimę. Kręcę wieczorem, więc cienie będziecie troszeczkę widzieć. Przepraszam was za to. Ale niestety czas w dzień mi nie bardzo pozwala na kręcenie. Klata ma głębokość bodajże metr i szerokość 90 cm. Albo na odwrót, przepraszam. Klata ma szerokość metr i głębokość 90. Więc to jest bardzo duża klata. Tutaj widzicie trzy samiczki. Już oddzielone są od samców. Niestety zacieki mimo ładnego malowania zawsze się pojawiają. No nie unikniecie tego. Ładnie maluchy rosną, prawda? Ale prawdziwą gwiazdą dzisiejszego dnia jest ten oto pan. To jest mój nowy samiec. Ten samczyk, ciemny szynszyl, ma ksywę Rysio. Dlaczego Rysio? Pozwólcie, że wam zaprezentuję. Rysio jest celebrytą, ale chyba takim antycelebrytą. Bardzo nie lubi być dotykany, a tym bardziej nie lubi, jak się mu rękę wkłada do klaty. Popatrzcie, co się dzieje, kiedy do Rysia próbuje się człowiek zbliżyć. Teraz jest dosyć spokojny, natomiast <laughs> widzicie, jaki cudak? Jest troszeczkę... On jest nerwus taki, więc trzeba na niego uważać. Natomiast jest po bardzo dobrych rodzicach. Zresztą postawę chyba widzicie. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać. O, widzicie, jest nerwusek. Nie bój się, nie bój się, ojej, ojej. Ojej, ojej. O właśnie. To jest to, co wam próbuję pokazać. Jest dziki. I stąd jego ksywa, Rysio. Bo atakuje jak ryś. Więc myślę, że ta ksywa pasuje do niego idealnie. Jeszcze raz drobny pokaz umiejętności Rysia. O.
Jakbyście szukali pięknych króli szynszylowych, to polecam pana Piotra Dawida pod Sanokiem, hodowca. To właśnie od niego ten królik. Pozdrawiam, panie Piotrze. Wiem, że czasami pan ogląda moje filmiki. Po co drugi samiec? Dobre pytanie. Drugi samiec potrzebuje na podmiankę. Nie mogę wszystkich samiczek kryć cały czas jednym samcem i oczekiwać, że będę mógł przeprowadzić jakąś sensowną selekcję wśród tych królików, bo to będzie cały czas ten sam materiał genetyczny. Dzięki drugiemu samcowi, ten jest o wiele ciemniejszy niż Rambo, Rambo jest jaśniejszy, jak pamiętacie. Drugi samiec pozwoli mi na pokrycie młodych samiczek, które są po Rambie. No bo bez sensu, żeby do samiczek dopuszczać ojca. Więc po to ten drugi samiec. W tym momencie mam dwa szynszylowe samce, jaśniejszy Rambo i ciemniejszy Rysio. I teraz mogę powiedzieć, że mam podstawowe stado, jeśli chodzi o samce szynszylowe. Samiczki szynszylowe ciągle jeszcze, że tak powiem, dorabiam się. No Rysiu, jeszcze raz akcja. Widzicie, Rysiu nie zostanie celebrytą. Niestety. Jest nerwus. Ale nerwus z piękną linią, z pięknym pochodzeniem. Bardzo fajnie trzyma uszy szerokie. Linia bardzo ładna. Niestety nie wyciągnę go teraz, więc nie pokażę wam go na stoliku, bo trochę fisiuje. Ale przy okazji, jak coś, to zobaczycie wtedy jego postawę. Popatrzcie. Tylko jak sobie go ustawię. O. Tak się prezentuje Rysiu. Kawał króla. Piękna linia. Uszy ładnie stoją. Prezencja. I to jest właśnie samczyk, który będzie na razie głównym samcem u mnie. Rysio, prezentuj się ładnie, tak, o. Śliczny. Jak sami widzieliście, Rysio, kawał króla. 8,5 kilo. Prezencja bardzo ładna. Bardzo fajna, ciemna barwa szynszylowa tego. I mam nadzieję, że krzyżóweczka jaka po nim wyjdzie da bardzo ładne młode. Co wyjdzie, zobaczymy. Panie Piotrze, bardzo dziękuję jeszcze raz. Bardzo miło się z panem interesy robi, jeśli chodzi o króle. Więc pamiętajcie, jeśli szukacie ładnych szynszylowych króli, pod Sanokiem pan Piotr Dawida. Piękne szynszylowe króle. Reprezentant, tak jak widzicie, jest tutaj. Rambo zresztą też jest od pana Piotra. Super król.
Samiczki dzisiaj pierwszy dzień tutaj w nowej klacie, więc one zachwycone ilością miejsca, które tutaj mają. Ładnie rosną, prawda? Barwa im się wyrównała. Ciekawskie świata. Patrzcie, jak pięknie uszy stoją. Tutaj jakie długie ucho. Coś pięknego. Dobra, Rysia zamykamy. Jak widzicie, hodowla się rozrasta. W tym momencie ta nowa klata w sam raz wypełniła lukę, która nam tutaj pozostawała i problem był z miejscem. Bardzo ładna klata. Natomiast w starym miejscu pokażę Wam, co słychać u naszych podopiecznych. Tutaj Albinka i jej trójka rodzeństwa też bardzo ładnie rosną. Tu jest tak naprawdę tylko jeden samczyk szynszylowy, natomiast są dwie samiczki szynszylowe i Albinka, oczywiście też samiczka. Już niedługo też zostaną rozdzielone. Od matki już są oddzielone dawno, natomiast myślę, że za kilka dni, może do soboty, zostaną rozdzielone samce, samice. Tutaj jest też samiczka, również od pana Piotra. Szara. Wchodzę powolutku w nową barwę. Nie byłem przekonany, powiem wam szczerze, do tych szarych królików. Ale widzę, że bardzo ładnej budowy króliki są i chętnie spróbuję. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Samiczka jest zakocona, więc czekamy. Ma piękne ucho. Ona nie była w miocie największa, ani najpostawniejsza. Jeśli wam zależy na troszeczkę tańszych królikach, to jak najbardziej polecam tego typu okazy, bo trochę zaoszczędzicie kasowo, a geny są te same. To, że ona w miocie nie była największa, to nie znaczy, że po niej nie będą ładne króliki. Bo to nie jest tak, że kupicie sobie same czempiony i po nich dochowacie się przepięknych czempionów i od razu wygrywacie wystawy. Niestety, tak to nie wygląda. Czasami po dwóch czempionach wyjdzie taka masakra, że nie ma z czym w ogóle w świat pojechać. Także panie Piotrze, pozdrawiam.
Jeszcze raz i mam nadzieję, że jeszcze może będziemy coś działać wspólnie. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. Dotychczas ponad 340. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.